W dzisiejszym odcinku, bazując na dowodach naukowych, opowiem Państwu, w jaki sposób realnie możemy wydłużyć swoje życie, a przy okazji, co zapewne bardzo ważne, dowiemy się, jak poprawić w tym samym czasie jego jakość. I choć zagadnienie wydłużania życia najprawdopodobniej u wielu osób może budzić niedowierzanie, skojarzenia z wiadomościami nienaukowymi, to mamy niezbite dowody naukowe na to, że faktycznie proces taki może mieć miejsce. Witam Państwa w kolejnym odcinku. Ja nazywam się Marek Skoczylas, jestem lekarzem i promuję zdrowy tryb życia. Zapraszam na dzisiejszy odcinek. Cóż zatem takiego możemy zrobić, aby żyć dłużej i w tym samym czasie poprawić jakość naszego życia? Długość życia warunkuje wiele czynników. Oczywiście bardzo ważną składową jest tutaj genetyka. Zatem wydawać by nam się mogło, że niewiele możemy zrobić, by nasze życie wydłużyć. Jednak trudno jest ignorować wpływ czynników środowiskowych na długość życia lub tych, które wynikają z samego wyboru człowieka. Oprócz tego istotne jest, co może wydawać się śmieszne, nastawienie do życia w aspekcie psychologicznym. W końcu nie do obronienia jest teza, że stres nie ma wpływu na długość życia, czy jakiekolwiek inne konsekwencje zdrowotne, takie jak choroby przewlekłe. Oczywiście lista czynników wydłużających, ale także i skracających życie z roku na rok się powiększa. To oczywiście zawdzięczamy badaniom naukowym nad mechanizmami starzenia, ale także działania na przykład endogennych antyutleniaczy, ale również poszerzającej się liście zagrożeń, które do tej pory były traktowane po prostu mało istotnie. Warto cofnąć się do kilku lat wstecz, kiedy to niski poziom witaminy D nie był związany z pogorszeniem nastroju czy też mechanizmami odpornościowymi, a jedynie z jej klasyczną funkcją, czyli wpływem na kości czy osteoporozę. W dzisiejszym odcinku zwrócimy uwagę na czynniki, które mogą wpłynąć na długość życia i skutecznie przesunąć górną granicę wieku. Początek tej listy może wydawać się banalny, ale ogromne znaczenie ma oczywiście dieta. Sposób prowadzenia jadłospisu od dawna budzi zainteresowanie ludzi w odniesieniu do hamowania starzenia, uzyskiwania długowieczności czy zachowania urody. Jak się okazuje, liczne badania naukowe sugerują kilka potencjalnie korzystnych zmian. Oprócz wprowadzenia takich składników jak witamina D, kwas foliowy, kwasy tłuszczowe omega trzy czy też karotenoidy, istotne znaczenie ma kaloryczność i jej potencjalne korzyści wynikające z jej ograniczenia.
Co konkretnie mówią badania naukowe? Ograniczenie kaloryczności może wydłużyć maksymalną długość życia. Potwierdza to badanie z dwa tysiące dziesiątego roku prowadzone na zwierzętach, gdzie korzystny efekt na długość życia oszacowano, uwaga, na sześćdziesiąt procent. Inne badania na zwierzętach wykazały, że częstość zachorowania na część chorób przewlekłych po prostu zmalała. Jak się okazuje, podobną zależność zaobserwowano również u ludzi w aspekcie cukrzycy, chorób układu krążenia czy też chorób nowotworowych. Obserwowano obniżenie ciśnienia krwi, spadek poziomu białka C R P oraz cholesterolu, a także redukcję wydzielanej insuliny. Część tych zmian wiązana była z powstawaniem pewnych mechanizmów adaptacyjnych, które chronią przed wspomnianymi wyżej przewlekłymi schorzeniami. Ograniczenie w spożywaniu kalorii zostało również powiązane z ograniczeniem stresu oksydacyjnego. Bardzo możliwe, że jest to dla Państwa oczywisty fakt, że ograniczenie kaloryczności korzystnie wpłynęło także na osoby borykające się z nadwagą. Dochodzi u nich do redukcji tkanki tłuszczowej, a jak wiadomo, otyłość brzuszna ma niekorzystny wpływ na pojawienie się cukrzycy, zespołu metabolicznego czy też nadciśnienia. Jedno z badań sugeruje, że wzrost obwodu talii o dziesięć centymetrów może wiązać się z ośmioprocentowym wyższym ryzykiem przedwczesnej śmierci u mężczyzn i dwunastoprocentowym u kobiet. Badania potwierdzają przynajmniej dwa przykłady diet, które korzystnie wpływają na długość życia i redukują ryzyko zgonu. Jedną z nich jest oczywiście dieta śródziemnomorska, która wykazuje redukcję wskaźnika śmiertelności ogólnej i przyczynowej w grupie siedemdziesięcio- i dziewięćdziesięciolatków o ponad pięćdziesiąt procent. Inne przykłady korzyści ze stosowania diety śródziemnomorskiej to ograniczenie ryzyka udaru mózgu, depresji oraz zaburzeń poznawczych. Oprócz diety śródziemnomorskiej na uznanie zasługuje sposób żywienia mieszkańców Okinawy, którzy słyną z długowieczności. W ich diecie dominują warzywa korzeniowe, między innymi słodkie ziemniaki, które są bogate w karotenoidy, o których opowiemy później. W diecie mieszkańców Okinawy pojawiają się także warzywa żółte oraz zielone, ale także i soja. Umiarkowane spożycie dotyczy produktów pochodzenia morskiego, ale także chudego mięsa i owoców. Bez wątpienia pomiędzy tymi dwoma dietami istnieje kilka cech wspólnych. Wśród nich wymienić należy spożycie białka pochodzącego z warzyw i roślin strączkowych, duże ilości błonnika, ale także odpowiedni dobór kwasów tłuszczowych, w których dominują jedno- i wielonienasycone kwasy tłuszczowe na niekorzyść form nasyconych, czyli tych nasyconych kwasów tłuszczowych jest po prostu mniej. Oprócz tego diety te mają stosunkowo niski indeks glikemiczny oraz spore ilości przeciwutleniaczy. Nieodzownym elementem diety jest aktywność fizyczna, która może wydłużać długość życia nawet o trzy lata. Wystarczy spełnić jeden warunek – piętnaście minut ćwiczeń dziennie. Kolejna grupa związków o mocnych podwalinach naukowych co do wydłużenia naszego życia to kwasy tłuszczowe omega trzy, takie jak E P A czy też D H A. Badanie naukowe opublikowane szesnastego czerwca dwudziestego pierwszego roku w naukowym czasopiśmie wykazało, że wyższy poziom kwasów tłuszczowych omega trzy we krwi wiązał się z oczekiwaną długością życia o pięć lat dłuższą niż u ich rówieśników o niskich poziomach omega trzy. Dodatkowo, jak pokazują badania naukowe, nienasycone kwasy tłuszczowe z rodziny omega mogą ograniczyć ryzyko zawału o dziesięć procent. Potwierdzenie tego faktu odnotowano aż w czterdziestu jeden badaniach naukowych. Skoro mowa o sercu, to nie może zabraknąć szczęśliwej siódemki. Na siedem procent szacuje się ograniczenie ryzyka choroby wieńcowej u osób dbających o poziom kwasów tłuszczowych omega trzy. Dodatkowo, kwasy tłuszczowe omega trzy ograniczają stany zapalne, wspierają utrzymanie dobrego ciśnienia, ograniczają poziom trójglicerydów i zmniejszają krzepliwość krwi. Co to dla nas oznacza? Dla nas oznacza to tyle, że nie tylko wydłużymy sobie życie, ale co bardzo istotne, znacznie polepszymy jakość naszego życia. Przy tym niwelujemy przewlekłe choroby, co ma ogromne znaczenie w szczególności w wieku starszym. Zatem gdzie odnajdziemy kwasy tłuszczowe omega trzy? Chociażby w rybach. Jednak nie brakuje ich także w roślinach. Są to chociażby orzechy, którym przypisuje się korzystne działanie w kierunku normalizowania cholesterolu L D L, trójglicerydów, a także prewencji niektórych typów nowotworów. A jakie są dzienne prawidłowe dawki kwasów tłuszczowych omega trzy, czyli E P A oraz D H A, czyli kwasu eikozapentaenowego oraz dokozaheksaenowego? Większość badań naukowych bazowała na dawkach od dwustu do pięciuset miligramów dziennie. Tutaj taka moja cenna uwaga. Jeśli nie lubisz spożywać ryb, możesz zdecydować się na suplementację tych kwasów w postaci kapsułek w otoczce żelatynowej. To powoduje, że żaden posmak nie pozostanie na twoim języku, a ty skorzystasz z prozdrowotnych właściwości tych substancji. Kolejny związek, którego nie powinno braknąć w diecie gwarantującej długowieczność, to witamina D.
O witaminie D można mówić bez końca. Chociażby z tego powodu, że jej niedobór jest istotnym czynnikiem rozwoju chorób przewlekłych. Co więcej, niski poziom witaminy D wiąże się z większym ryzykiem śmiertelności z jakiejkolwiek przyczyny. Dowodzi tego jedno z badań naukowych, gdzie osoby, u których poziom tej witaminy wynosił poniżej trzydziestu nanogramów na mililitr, cechowały się dwukrotnie wyższym ryzykiem zgonu z dowolnej przyczyny w porównaniu do osób, u których stężenie wynosi powyżej trzydziestu nanogramów na mililitr. A z jakimi dolegliwościami można powiązać witaminę D? Będą to oczywiście choroby układu kostnego, co nie jest tajemnicą, ale również choroby autoimmunologiczne, choroby sercowo-naczyniowe, różnego rodzaju infekcje, choroby nowotworowe i zaburzenia poznawcze. Wszystkie powyższe choroby skracają życie. Jakie inne statystyki uzyskano, badając zależności pomiędzy witaminą D i zachorowalnością? Okazuje się, że trzyletnia suplementacja może ograniczyć ryzyko zgonu powiązane z powyższymi przypadłościami. Nie bez znaczenia jest jej postać D trzy, czyli cholekalcyferol zwierzęcego pochodzenia, która zdecydowanie lepiej wypada w statystyce, bo może ograniczyć śmiertelność o jedenaście procent lepiej w porównaniu do witaminy D dwa, która jest witaminą pochodzenia roślinnego. Jak pokazują statystyki, znaczenie witaminy D jest zdecydowanie większe niż sądzono kilka lat temu. Dlatego też powinno wzrosnąć zainteresowanie nią w praktyce medycznej, ale także farmaceutycznej. Bardzo możliwe, że badanie jej poziomu powinno wejść w kanon podstawowych badań. Ja ze swojej strony polecam wykonać badanie poziomu witaminy D na własną rękę wszystkim moim słuchaczom. Oczywiście nie czekając na refundację N F Z, a kolejno podjąć odpowiednie kroki ku temu, by poziom tej witaminy wyrównać. Innym składnikiem, który wywiera szereg korzystnych właściwości, jest witamina B dziewięć, czyli kwas foliowy. Kwas foliowy kojarzą z pewnością osoby cierpiące na anemię megaloblastyczną, ale prócz tego kobiety starające się o dziecko lub też kobiety w okresie ciąży, ale także pacjenci, którzy stosują metotreksat. Jednak suplementacja kwasu foliowego, czyli witaminy B dziewięć, okazuje się mieć nieco większy sens. Naukowcy wysnuli teorię, że kwas foliowy może ograniczyć ryzyko udaru mózgu o dwadzieścia procent. Do takiego wniosku doszli badacze z Johns Hopkins, którzy wzięli pod lupę dane z dwudziestu pięciu badań naukowych obejmujących ponad dwadzieścia pięć tysięcy zdrowych ludzi.
Nie bez znaczenia jest wpływ witaminy B dziewięć na serce i naczynia krwionośne. Foliany pełnią funkcję koenzymów mających wpływ na poziom homocysteiny. Oznaczenie tego składnika ma znaczenie dla stanu naczyń obwodowych, ale również chorób sercowo-naczyniowych czy też miażdżycy. Zatem jaką ilość należy przyjmować? Odpowiedź na to pytanie zapewniło nam badanie naukowe, w którym poszczególnym grupom podawano trzy rodzaje dawek. Poniżej jednego miligrama, od jednego do trzech miligramów i powyżej trzech miligramów. Niezależnie od stosowanej ilości, korzyści z suplementacji kwasu foliowego były podobne. Mianowicie poziom homocysteiny zmalał zarówno u osób, które stosowały małą i dużą dawkę tego związku. Stwierdzono zatem, że optymalna jest dawka od czterystu do pięciuset mikrogramów. Kwas foliowy, jak się okazuje, ma również znaczenie w prewencji przed niektórymi rodzajami nowotworów, jak w przypadku gruczolakoraka jelita grubego. Dostępne badania naukowe sugerują także ograniczający wpływ na ryzyko wystąpienia raka okrężnicy u kobiet, które w swojej rodzinnej historii należą potencjalnie do grupy ryzyka. Jaka dawka okazała się skuteczna? Zdecydowanie większą skuteczność wykazała dawka czterystu mikrogramów niż dawka dwieście mikrogramów, co skutkowało spadkiem ryzyka pojawienia się tego raka, uwaga, o pięćdziesiąt dwa procent. Jak się również okazuje, witamina B dziewięć może zmniejszyć również ryzyko raka piersi u kobiet regularnie spożywających alkohol. Efekt ten uzyskamy przy codziennej suplementacji na poziomie sześciuset mikrogramów. Kolejną grupą związków mających znaczenie dla długości naszego życia są karotenoidy. Jak wiadomo, proces starzenia jest w sposób pośredni związany ze wzrostem stresu oksydacyjnego. Ten z kolei generowany jest przez stres, toksyny i co najważniejsze złą dietę. Dlatego też w tym przypadku ogromne znaczenie mają przeciwutleniacze. Jedną z łatwo dostępnych grup są właśnie karotenoidy, które powszechnie występują w pożywieniu. Karotenoidy to związki występujące w roślinach mające dla nich znaczenie dla fotosyntezy i, co ważne, ochrony przed fotouszkodzeniami. Grupa karotenoidów to dwa rodzaje związków, które dzielimy na karoteny, na przykład likopen czy też alfa i beta-karoten, ale także ksantofile, w tym luteina, zeaksantyna czy też znana z poprzednich filmów astaksantyna.
W jakich produktach spożywczych znajdziemy te związki? Przykładowo, są to pomarańczowo-żółte owoce, ale także i warzywa. Zawierają alfa i beta-karoten. Z kolei likopen czy też luteinę znajdziemy w pomarańczy, pomidorze i ciemnych warzywach. Nie zapominając o żółtku jaja, będącego źródłem luteiny oraz zeaksantyny. Warto podkreślić tutaj, że sposób obróbki warzyw ma tutaj spore znaczenie. Gotowanie w wodzie albo też na parze może w pewnym stopniu wpłynąć na zawartość karotenoidów i to dla niektórych z Państwa jest na pewno zaskoczenie. Ale oprócz tego korzystnie na wchłanianie karotenoidów z pożywienia wpływa oliwa z oliwek. Na szczególne uznanie naukowców z Harvardu zapracowało jedno warzywo, a konkretnie batat, który jest jednym z najlepszych źródeł beta-karotenu, czyli prekursora witaminy A. Warto wiedzieć także, że słodkie ziemniaki, czyli bataty, to jeden z podstawowych składników diety osób zamieszkujących Okinawę, a dieta tej populacji to jeden z najzdrowszych jadłospisów na całym świecie. Przejdźmy zatem do działania tej grupy związków. Ich podstawowym zadaniem jest ochrona komórek przed wolnymi rodnikami, a także tworzeniem się reaktywnych form tlenu. Działają one na poziomie komórkowym, między innymi w obrębie mitochondrium, czyli naszego centrum energetycznego, chroniąc przed zaburzeniem czynności i funkcji komórek. Warto wiedzieć, że aktywność na przykład nadtlenków w obrębie komórki może prowadzić do jej śmierci albo do produkcji patologicznego białka. Ten schemat jest spotykany między innymi w chorobach neurodegeneracyjnych, takich jak choroba Alzheimera czy też zwyrodnienie plamki żółtej. Można podsumować działania karotenoidów jako antyoksydanty, które pomagają zachować homeostazę, czyli równowagę komórkową. Oprócz tego wspierają słabnące z wiekiem inne układy naszego organizmu, odpowiedzialne za obronę przed reaktywnymi formami tlenu i stresem oksydacyjnym. Fakt ten potwierdzają badania naukowe, wskazujące odwrotną zależność między karotenoidami a chorobami związanymi z wiekiem. Rozmawiając o stresie oksydacyjnym, trudno nie wspomnieć o jego bezpośrednim wpływie na patomechanizm chorób takich jak miażdżyca, cukrzyca czy też nowotwory. Jednym z cenionych związków w tej grupie jest likopen, będący składnikiem pomidorów, arbuzów, dzikiej róży czy też rokitnika. Jego spożycie powiązano z redukcją zachorowań na choroby sercowo-naczyniowe, co tłumaczy się między innymi korzystnym wpływem na poziom cholesterolu i redukcją stanu zapalnego. Badania naukowe dostarczają również informacji, że karotenoidy mogą zmniejszyć ryzyko zachorowania na niektóre nowotwory, takie jak rak prostaty czy rak szyjki macicy. Wiemy już, w jakim kierunku powinniśmy zmienić naszą dietę.
Ale oprócz tego nie bez znaczenia pozostaje nasza sfera duchowa, ale także oczywiście emocjonalna. Co mamy przez to rozumieć? Po pierwsze optymizm, a po drugie szczęście. Ludzie mogą kierować się w życiu różnymi filozofiami. Nie inaczej jest w przypadku tego, jaki mamy stosunek do życia. Opierając się o definicję optymizmu, z łaciny optimum, najlepiej, możemy dostrzec, że część ludzi ma znaczną skłonność do oceny i postrzegania w sposób pozytywny czy też pomyślny. Reasumując zatem trzy podstawowe filozofie, jak bycie realistą, pesymistą czy też optymistą, to w ostatniej grupie z wymienionych ryzyko chorób przewlekłych i przedwczesnej śmierci jest najmniejsze. Właśnie do takich wniosków doszli badacze w badaniu naukowym z dwa tysiące dziewiętnastego roku, w którym optymizmowi przypisuje się wpływ na długowieczność, która zamyka się w zakresie osiemdziesięciu pięciu lat lub więcej. Zdecydowanie pomocne jest również odczuwanie szczęścia, które może pomóc wydłużyć twoje życie, a którego z pewnością nie brakuje w optymistycznym podejściu do życia. Pewne z badań ujęło to w następujący sposób. U osób szczęśliwych ryzyko przedwczesnej śmierci zmniejszyło się o cztery procent w porównaniu do mniej zadowolonej grupy oczywiście. Niektóre badania sugerują także, że szczęście może wydłużyć życie nawet o osiemnaście procent. Natomiast wyniki te można przedstawić w inny sposób. Wieczni pesymiści są narażeni o czterdzieści dwa procent bardziej na ryzyko wczesnej śmierci w porównaniu do optymistów. Zakładam jednak, że osoby pesymistycznie nastawione do życia są na taki fakt przygotowane. No bo skoro wszystko widzimy w czarnych barwach, to czterdziestodwuprocentowe większe ryzyko śmierci tylko idealnie wpisuje się w plan życia pesymisty. Z pozytywnego nastawienia płyną również inne korzyści, takie jak ograniczenie stresu, czy też częstszy śmiech, który od dawna uznawany jest za samo zdrowie. Nic nie stoi na przeszkodzie, żeby wszystkie wyżej wymienione, a także w następnych punktach aspekty mogą de facto sumować swoje korzystne działanie. Wracając jednak do stresu. Stres wywołuje w organizmie kaskadę zdarzeń, takich jak wyrzut niektórych hormonów z nadnerczy. Szczególnie szkodliwe są okresy długotrwałego stresu, wyjątkowo szkodliwe. Niestety ze względu na emocjonalną naturę, kobiety odczuwające lęk i stres mogą być do dwóch razy bardziej narażone na zgon z powodu udaru mózgu czy też chorób serca. Zestresowani mężczyźni również nie uchronią się przed wcześniejszym ryzykiem zgonu, chyba że zmienią nastawienie na bardziej pozytywne. Ryzyko to wzrasta trzykrotnie w porównaniu do zrelaksowanych i zapewne uśmiechniętych kolegów. Warto jednak pamiętać, że w walce ze stresem ważny jest odpowiedni dobór ludzi wokół siebie.
Okazuje się, że dobre towarzystwo, którym się otaczasz na co dzień, może pomóc wydłużyć właśnie twoje życie. Wcześniejsze ryzyko zgonu notowano u osób, którym brakowało więzi społecznych w porównaniu do osób z grupy, które miały kontakty społeczne. Warto zatem zadać sobie pytanie, na co wpływa dobre towarzystwo? Okazuje się, że ma to związek z korzystnym działaniem na serce, mózg, odporność i może chronić przed ryzykiem chorób przewlekłych. A sekretem jest tutaj hormon oksytocyna. Wydziela się on podczas interakcji społecznych, a w naszym organizmie ma zdolność regenerowania naszych narządów, a w tym serca. Dane pokazują również, że brak lub ograniczenie towarzystwa w życiu codziennym predysponuje nas do negatywnych emocji, takich jak gniew, lęk czy też odczuwanie stresu, o którym powiedzieliśmy już nieco wcześniej. Co więcej, znaczenie mają nie tylko długoterminowe relacje społeczne. Warto jednak wziąć pod uwagę, że zarówno pozytywne, jak i negatywne, a także długo- i krótkoterminowe relacje mogą się kumulować. Ma to ogromne znaczenie dla zdrowia na dalsze lata. I na koniec bardzo ciekawe zestawienie, ale tylko dla pań. Dowody naukowe wskazują na to, że kobiety, które urodziły choć jedno dziecko po trzydziestym trzecim roku życia, mają znacznie większe szanse dożyć dłużej niż te kobiety, które ostatnie dziecko urodziły po dwudziestym dziewiątym roku życia. Biorąc zatem pod uwagę fakt kurczącej się populacji naszego kraju, myślę, że partnerom moich słuchaczek nie muszę mówić, jak do tego zagadnienia się ustosunkować. Podsumowując, większość z wymienionych wyżej czynników jest zależna od nas w sposób pośredni, ale także i bezpośredni. Mamy ogromny wpływ na prowadzoną przez nas dietę i to, w jakie składniki ona obfituje. Dlatego dodanie do niej witaminy D, kwasu foliowego, kwasów tłuszczowych omega trzy czy też karotenoidów nie stanowi ogromnego wyzwania logistycznego. Oprócz tego codzienny sposób postrzegania siebie, swojego otoczenia i życia, jak widać w świetle przedstawionych badań, w znaczącym stopniu wpływa nie tylko na jakość życia, ale również na jego długość. Od ciebie zależy zatem, jak podejdziesz do codziennych problemów, pozwalając im wzbudzić w tobie lęk, strach czy stres. A ja na sam koniec ostrzegam przed oszustami, którzy podszywają się pod moją osobę i wykorzystują mój wizerunek bez mojej zgody do reklamowania podejrzanych produktów, preparatów i też suplementów diety.
Na ten temat nagrałem cały odcinek. Ostrzegam wszystkich przed naciągaczami. Informuję zatem po raz kolejny, że oryginalne suplementy diety mojej marki można odnaleźć na mojej oficjalnej stronie w w w kropka marek skoczylas kropka p l. A na dzisiaj z mojej strony to już wszystko. Serdecznie dziękuję Państwu za uwagę i jak zawsze zapraszam do następnego odcinka.